Ok, czyli jesteśmy tutaj na tym ostatnim okrążeniu. Możecie wbić się tutaj bezpośrednio na słupek, aczkolwiek najlepiej jest wbić się pod łańcuszek oczkiem ścisłym. Teraz będziemy robili kolejne okrążenie. Zrobimy sobie znowu dwa oczka łańcuszka do góry i tutaj na tym słupku zrobimy pufę z trzech nawinięć. Drugie nawinięcie i trzecie nawinięcie. Wbijajcie się bezpośrednio w słupek z poprzedniego rzędu. Teraz robimy, zamykamy pufę i oczko łańcuszka. A momencik, nie, przepraszam. Tutaj zamykamy tylko pufę i robimy od razu pufę. O, tak jak tutaj widzicie. Teraz robimy dwa oczka łańcuszka i tutaj robimy znowu te same sekwencje puf w każdym łuku, czyli zamykamy oczko łańcuszka, pufa z trzech nawinięć, znowu w następnym łuku pufa z trzech nawinięć, zamykamy pufę, oczko łańcuszka i znowu pufa z trzech nawinięć, zamykamy pufę, wbijamy się tutaj o oczko ścisłe, robimy oczko ścisłe bądź półsłupek, jak kto woli, wedle uznania, i znowu powielamy to, co robiliśmy w tej drugiej, w tej pierwszej połówce. Czyli zamykamy oczko łańcuszka i znowu na każdym łuku będzie pufa. Tak jak widzicie, to więc zróbcie po kolei w każdym łuku pufę z trzech nawinięć.
W ten oto sposób. I tutaj pufa z trzech nawinięć. Zamykamy. Na słupku tutaj robimy znowu pufę z trzech nawinięć. W tym rzędzie mamy dookoła same pufy. I znowu w kolejnym łuku robimy pufę z trzech nawinięć. Zróbcie teraz drugą połowkę znowu tak samo. Zbliżamy się ku końcowi. Teraz wystarczy tylko zamknąć oczkiem ścisłym tutaj nasz rząd. Teraz weźmiemy sobie naszą, nasze serduszko akrylowe i włóżcie sobie już tutaj na spokojnie, ładnie ułóżcie koszulkę, bo będziemy zaraz zamykać, będzie coraz bardziej ściślej, tak więc nie będzie jak już włożyć tej naszej, naszego serca akrylowego. Ułóżcie sobie koszulkę. No, widzicie, tak jak ja tutaj to robię. Trzeba dobrze to ułożyć, naciągnąć troszeczkę do góry, żeby nam wszystko fajnie pasowało. Tutaj tym środkiem się nie martwcie, on się zaraz nam fajnie ułoży też, jak ściągniemy te nasze ostatnie rzędy. Tak więc teraz będziemy robić słupki reliefowe przednie na każdej pufie, czyli będziemy każdą pufę łapać słupkiem reliefowym przednim. Będzie troszeczkę mm, trudniejsze robienie może to na akrylu, ale śmiało dacie radę. Robimy dwa oczka do góry i oplatamy pufę reliefem przednim, czyli robimy relief przedni i znowu na kolejnej pufie robimy relief przedni. Tutaj pomiędzy reliefami nie będziemy robić żadnych oczek łańcuszka, ponieważ tutaj potrzebujemy, żeby to fajnie nam się zmniejszyło w obwodzie i zaczęło zamykać na naszym sercu akrylowym. W ten sposób też to fajnie te nasze pufy ułoży. Więc na każdej pufie robimy słupek reliefowy przedni. Właśnie w ten sposób. Tak jak tutaj Wam pokazuję.
Tak więc tą tutaj pówkę przed naszym oczkiem ścisłym, przed naszym środkiem również trzeba złapać słupkiem reliefowym przednim. I na środek ponownie będziemy łapać yy, albo oczkiem ścisłym, albo półsłupkiem. Tutaj wedle uznania. I znowu druga połóweczka, robimy to samo. Słupki reliefowe przednie. Na każdej pufie teraz są nam one potrzebne. Jest troszeczkę trudniej, bo im ściślej tam już nam się zaczyna robić, tym troszeczkę jest jakby ciężej operować, ale cierpliwości. I tutaj na każdej pufie robimy oczko, robimy słupek reliefowy przedni. W ten oto sposób. Już została druga połowa. Tak więc znowu łapiemy pufę reliefem przednim i tutaj kolejną pufę łapiemy. Jak widzisz, tutaj już fajnie nam się zaczyna kształtować, jakby zarysować fajnie kształt naszego serca. Akryl też pomaga właśnie fajnie w tym, że to serce jest takie fajne, kształtne i trzyma cały czas formę.
I tutaj znowu łapiemy reliefem przednim, środek oczkiem ścisłym bądź półsłupkiem. I prawie mamy zamknięte już no, przedostatnie okrążenie. A więc jeszcze zostało mi jedna tufa. Tutaj znowu wbiję się od tyłu, oczko ścisłe i zaciągam troszeczkę tą nitkę. I tutaj teraz, jak widzisz, fajnie nam się to ułożyło. Teraz będę robić zamykanie już całkowite. Tak więc w ten sposób łapcie sobie, o, jakby pół reliefem, a z tej strony zaciągniemy. Sposób tak naprawdę dla Was może być dowolny już na zamykanie. Musimy tylko pamiętać właśnie o tym, żeby nie zamknąć całkiem tej robótki, tylko tutaj, gdzie mamy y, nasz otwór na sznurek, y, zrobimy sobie y, oczka ścisłe po jednej stronie. Zaraz Wam to pokażę dokładnie. Na razie zamykamy sobie y, obie strony razem w taki oto sposób. Starajcie się robić to w miarę równolegle, czyli zamykanie lewej i prawej strony, czyli przodu bądź tyłu naszego serca, dwóch stron razem.
Ja to robię w ten sposób. Wy możecie zrobić to już w zasadzie w sposób, który Wam pasuje. Teraz tylko musicie uwzględnić właśnie to, że nie będziemy robić tego po całości. Tylko zostawimy tutaj mały otwór właśnie na nasz sznurek do przewieszenia. Tutaj teraz zrobię oczka ścisłe, przejdę sobie nimi dalej. Ja robię ich takie trzy, możecie zrobić cztery oczka ścisłe po kolei, tak aby ten otwór tutaj nam został jakby w ogóle nie wrobiony, nie zakryty. Ja zrobiłam trzy oczka ścisłe, przeszłam nimi sobie na tą stronę i teraz zamknę dalszą część naszej robótki. O, żeby tutaj takie mała dziurka, jak widzicie, została na ten otwór. Tak więc tutaj sobie już znowu zamknę w ten oto sposób. Się czasami nitka gdzieś zaplącze i znowu tutaj już ta strona już będzie troszkę łatwiejsza, bo już nam ściągnęła ta prawa strona. Hmm. Psikusy sprawia mi ta nitka. Okej, dobra. Mamy to. I tutaj już prawie mamy koniec. Jeszcze jedno oczko ścisłe i gotowe. Ja jeszcze robię sobie takie oczko do góry i wtedy odcinam nitkę. O, i tutaj ten mały, fajny otwór nam został, tak więc miejsce na naszą przywieszkę jest, na nasz sznurek.
Nitkę teraz tylko trzeba wrobić. Nie ucinajcie jej za blisko, ponieważ to też może spowodować, że zacznie nam się pruć ta robótka. Trzeba troszkę dalej i lepiej ją sobie na spokojnie wrobić gdzieś w serduszko. Wtedy też macie pewność, że robótka się nie spruje, jest bardziej tak zabezpieczona. Poza tym tego nie będzie widać, bo to gdzieś będzie pod spodem. Wystarczy teraz uciąć i gotowe jest serduszko. Ja standardowo robię sobie tutaj łańcuszek. Robię sześćdziesiąt oczek łańcuszka bądź pięćdziesiąt pięć. Nie jest to jakaś super ekstra duża różnica, a taka jak dla mnie wystarczająca długość. Aczkolwiek Wy tutaj już możecie sobie zrobić wedle własnego uznania i, i zapotrzebowań. Możecie też zamiast robienia oczek łańcuszka, czyli takiego sznurka, możecie użyć wstążki, tasiemki, jakiegoś sznurka, jak to woli. Mój łańcuszek jest już gotowy. Teraz go tylko wystarczy umocować w przeznaczonym na niego miejscu, zawiązać i gotowe. Mam nadzieję, że podobało Ci się, że tutorial jest przejrzysty, zrozumiały. Daj znać w komentarzu, jak Ci się szydełkowało. Nie zapomnij otagować oczywiście mnie, włączyć subskrypcji, dzwoneczka i gotowe. Tak oto tutaj widać, serduszko się reprezentuje. <laughs> Dzięki wielkie za uwagę. Zapraszam do obserwacji, subskrypcji. Do zobaczenia.